Cześć! Podczas ekskluzywnego pokazu w Brukseli Lexus zaprezentował piątą generację swojego flagowego SUV-a, czyli model RX. Pozostańcie proszę ze mną do końca, żeby dowiedzieć się szczegółów i zobaczyć, jaki jest nowy Lexus. Zaczynamy! Mamy tutaj do czynienia z najnowszą, piątą już generacją Lexusa RX. Po 7 latach na rynku kolejne wcielenie zostało stworzone całkowicie na nowej platformie GAK. Jako ciekawostka, nowa generacja została odchudzona o blisko 100 kg. Warto wiedzieć również, że nowa platforma jest większa, a co za tym idzie, oferuje bardziej przestronne wnętrze. Względem poprzednika w nowym modelu zwiększony został rozstaw osi, ale skrócono zwisy. Zmiany są dość znaczne z zewnątrz, w kabinie, jak i pod maską. Zacznę od tych z zewnątrz. Wzornictwo nowego modelu względem poprzednika jest bardziej stonowane i zachowawcze. Ponadto nawiązuje stylistycznie do modelu NX. To akurat jest dużym plusem. Z przodu od razu w oczy rzuca się inny grill i nowe reflektory. W poprzednim modelu w gwoli przypomnienia grill był duży i kształtem nawiązywał do klepsydry. Tak to wyglądało. W nowym modelu grill jest bardziej zespolony z karoserią, z kolei reflektory mają ostre kształty, a światła do jazdy dziennej mają kształt położonej cyfry 1. Patrząc na pojazd z boku można zauważyć, że linia jest bardziej smukła względem poprzednika. Było to możliwe poprzez wydłużenie maski, obniżenie linii dachu, jak również zwiększenie wspomnianego już wcześniej przeze mnie rozstawu osi aż o 6 cm. W topowej odmianie nowy RX wyposażony jest w koła o średnicy aż 21 cali. Tył pojazdu również uległ zmianie. Szczególnie uwagę przykuwa w tej części zmieniony kształt tylnych lamp, a to, co szczególnie do mnie przemawia, to ten pas świetlny, który poprowadzony został przez całą szerokość pojazdu. Wygląda to fenomenalnie, ja to kupuję. Ponadto warto również wiedzieć, że rozstaw tylnych kół został powiększony o 5 cm względem poprzednika. Teraz skupię się na wnętrzu. Tutaj zmiany są duże względem poprzednika. Jest nowa deska rozdzielcza, a na niej 14-cyfrowy ekran wyświetlacza do zarządzania multimediami i funkcjami auta, jak na przykład nawigacja, klimatyzacja czy oświetlenie wnętrza. Po stronie kierowcy pojawia się ekran z cyfrowymi zegarami, a dalej na szybie na wysokości oczu znalazł się również head-up. Nowy system multimedialny wyposażony jest w asystenta głosowego Lexus Concierge, który można wywołać komendą Hey Lexus. Ponadto system multimedialny może połączyć się bezprzewodowo z usługą Apple CarPlay i przewodowo za pośrednictwem Android Auto. Dzięki aplikacji Lexus Link kierowca otrzymuje możliwość zdalnego dostępu do wybranych funkcji auta, takich jak otwieranie i zamykanie drzwi, uruchamianie świateł awaryjnych i włączanie klimatyzacji. Powyższe funkcje mogą być obsługiwane za pomocą smartfona. Wyższe wersje wyposażenia nowego Lexusa standardowo posiadają system audio Mark Levinson Premium Sound Surround. Wyposażony będzie aż w 21 głośników.
W nowym RX-ie wprowadzone zostały wszystkie dostępne systemy wspierające kierowcę, takie jak system kamer panoramicznych 360 stopni, system automatycznego parkowania Advanced Park, najnowszą generację pakietu systemów bezpieczeństwa czynnego Lexus Safety Plus. W skład tego systemu wchodzi m.in. układ wczesnego reagowania na ryzyko zderzenia oraz adaptacyjny tempomat ACC. Nowością w nowym RX-ie są również elektroniczne klamki wewnętrzne. Wystarczy je dotknąć, żeby drzwi się otworzyły. Wow, super! Ponadto system Safe Exit Assist zablokuje otwarcie drzwi, gdy z tyłu nadjedzie pojazd lub rowerzysta. Co do samego bagażnika, to jego przestrzeń względem poprzednika została wydłużona o 5 cm, a próg załadunku obniżono o 3 cm. Co pod maską? Nowy Lexus RX będzie oferowany w trzech wersjach silnikowych. Do dyspozycji mamy dwie klasyczne hybrydy oraz hybrydę typu plug-in. Podstawowa odmiana RX 350h z 2,5-litrowym silnikiem benzynowym dzięki elektrycznemu wsparciu dostarcza maksymalnie 245 koni mocy i przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w 8 sekund. Zużycie paliwa będzie oscylowało w granicach około 6,5 litra na 100 km. Druga odmiana to RX 450h+. Jest to hybryda typu plug-in z układem napędowym znanym już z modelu NX. Moc systemowa wynosi 306 koni mechanicznych. Pojazd przyspiesza od 0 do 100 km w około 7 sekund. Zamontowana w pojeździe litowo-jonowa bateria pozwoli na przejechanie około 65 km w trybie elektrycznym. Prędkość maksymalna na prądzie to 135 km na godzinę. Ostatnia topowa wersja napędu o oznaczeniu RX 500h jest to pierwszy w historii Lexusa układ hybrydowy z benzynowym silnikiem turbodoładowanym o pojemności 2,4 litra. Napęd ten generuje 371 koni mechanicznych mocy, z czego 109 koni mechanicznych uzyskujemy z silnika elektrycznego, który jest zamontowany na tylnej osi. Moment obrotowy jednostki będzie ukształtował się w granicach 640 Nm. Napęd będzie przenoszony za pomocą automatu z 6 przełożeniami. Ceny nowego modelu nie zostały jeszcze podane. Tych należy się spodziewać pewnie we wrześniu. Wtedy też pierwsze egzemplarze pojawią się w salonach. Jednak pierwsi klienci odbiorą swoje pojazdy najprawdopodobniej na początku przyszłego roku. Żeby nie przegapić kolejnych materiałów, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Pozdrawiam serdecznie, cześć!